Fujitsu Siemens Amilo Pi dwa pięć trzy zero, czyli komputer za czterdzieści złotych, a raczej laptop. Dzisiaj zobaczymy, czy to cudo z Core Duo i z Windowsem Vistą zadziała i czy nie wyrzuciłem czterdziestu złotych w śmieci. Tak, jeszcze opowiem Wam o tym laptopie. Ma takiego touchpada śmiesznego. Tutaj mamy naklejeczki ze wszystkim. Ma U S B charge, ma silent mode, czyli wentylator się włącza, nie wiem. Ma kamerkę, ma y, w ogóle kartę graficzną dedykowaną, czyli ma jakiegoś Radeona H D dwa trzysta z D V I i V G A na tyle laptopu. Do tego mamy złącze ładowania, y, jakieś ethernety, dwa U S B-ki, co jest fajne, jak na jakiś dwa tysiące szósty rok. Mamy tutaj takie, takie coś, o, co się wyciąga. Mamy napęd D V D, C D ROM. Tutaj mamy jakąś kartę rozszerzeń, kartę C D i tu mamy ten U S B charge. Matryca jest niestety taka błyszcząca jak na Asusie moim, no ale no trudno, no taka była moda. Mamy kamerkę jeden przecinek trzy megapiksela, a z tyłu prezentuje się tako. No mamy tutaj parę zadrapań, to wiadomo, nie? Tutaj to tylko uszkodzenia kosmetyczne, a liczy się to, co jest w środku pod pokrywą. Więc teraz podłączymy go do tego takiego zasilacza śmiesznego. Zobaczymy, czy się odpali. Więc podłączamy go. Są oznaki życia, więc świeci się diodka taka śmieszna. Więc klikamy przycisk od powera i działa. Fujitsu się włącza. Świetnie. I tu jest Windows siedem. Więc ktoś tutaj upgrade'ował z Windowsa Vista i bardzo dobrze. Więc niech się uruchomi. Windows siedem. Najlepszy system na świecie. Tutaj z tego co widzę to są ikonki domyślne, więc to fajnie. Jakieś widgety i w ogóle kosz jest pełny, więc nie wiem, o co chodzi. Może ktoś tu był. Wejdziemy sobie w eksplorator plików. No i wejdziemy sobie w komputer, zobaczymy, czy czegoś w sumie nie ma. No coś jest zapisane, zobaczymy. Jest jakiś plik z grami, tu jest Tux Kart Racing. Ktoś grał w Tuxa. Zobaczymy, odpalimy to. No w system C to W sumie jest stokowo, więc tylko jakaś gra jest zainstalowana. Obrazy czysto, tylko przykładowe, więc fajnie. A w koszu jak matematyka ja. No dobra, no to zrobimy Ctrl Shift Escape i zobaczmy, co on ma w środku. Mamy trzy gigabajty ramu, co nie jest dużo, ale jest wystarczająco. No, procesor to w sumie nie pisze, więc sobie go zaraz <laughs> rozkręcimy i zobaczymy, co on ma dokładnie w środku. No. A tak to jest nawet responsywny. Wejdziemy sobie w Windows Media Player. No, nawet jak na tak stary laptop się wszystko ładnie odpala. No, przeglądarka, w ogóle internetu nie ma, nie wiem. Alt F cztery. No, dajmy na to, że może być. No to co, wyłączamy dziada i go rozkręcamy. On jest wypięty już z ładowarki. Obracamy sobie laptop na drugą stronę i tu jest bateria. Więc zawsze musimy wypiąć baterię, żeby nas coś nie kopnęło przypadkiem. I bateria ładnie wychodzi, proszę bardzo. Oryginalna Fujitsowa, Siemensowa. No i teraz co? Mamy tutaj w ogóle jakieś, że tu Siemens jest, to wiadomo, tu klucz do Windowsa nie będę <laughs> pokazywał. No, mamy tu parę śrubek, no paru brakuje, wiadomo, no, na, na, na giełdzie go kupiłem, no to... No, więc bierzemy się za śrubokręt i rozkręcamy i patrzymy, co ma w środku. Dobra, a teraz jak mamy wszystkie śrubki odkręcone, robimy wielki reveal. Proszę bardzo. Zaczniemy może od ramu, więc ja sobie go wyciągnę. Proszę bardzo, jedna kostka, niestety nie ma drugiego slotu, no ale no cóż, laptop za czterdzieści złotych, nie ma co się spodziewać. To jest właśnie ta trzy gigabajtowa kość. No, standardowa, chyba D D R dwa od Kingstona, a może i trójka nawet, nie wiem, zaraz sprawdzę. Ale fajnie, więc ją sobie wpinamy jeszcze od nowa, proszę bardzo. I teraz trzeba zdjąć to cudo, czyli system chłodzenia, bo tutaj będzie, tu będzie procesor, bo tu jest zaczep do procesora, a tu będzie procesor graficzny, więc sobie to rozkręcimy wszystko, zdejmiemy i zobaczymy, co jest w środku. Dobrze, więc mamy laptop już wszystkie śrubki odkręcone, więc musimy podnieść i wyjąć wszystko. Z tego co widzę, to pasta nie jest jakaś taka stara. Tu jest czyściutko, więc super.
W ogóle to nie jest zbyt fajne, że nam się tu przykleiło, no ale dobra. Nie wnikam, tam jest... O matko, zepsułem. O! Szybko przykleić od nowa. Dobra, już jest odpsute. Jest tu coś napisane? Nie, ale wiemy, że to jest jakieś Core dwa Duo. To jest chyba... To jest chyba, no łap ostrość aparaciku. To jest T pięć dwa pięć zero. A tutaj mamy w ogóle jakiś hard system kropka p l. To nie jest sponsorowany <laughs> materiał. Ale coś tu było mm, robione, no. Tu nie będę tego zrywał, bo mamy napisane. No tu mamy jakąś kartę Wi-Fi. To ona jest problemem, bo nam nie wykrywa w ogóle, bo jeszcze tam patrzyłem poza kadrem i dlaczego nie ma i jej po prostu nie wykrywa. I to jest nasz problem. No. Więc skręcamy go do kupy, bo to nie ma co patrzeć. Procesor jest czysty jak, no, jak nowy. To jest bardzo fajne. A sam wentylator też jest bardzo czysty. Nie ma w ogóle praktycznie kurzu. Tutaj też. No troszkę jakiegoś takiego czarnego się zebrało. No troszkę, nie? To wiadomo, nie? Ale ogólnie sam stan tego jest świetny. Tu też kurzu nie ma, co jest trochę smutne, bo <laughs> bo chciałem, żeby było trochę kurzu, no ale no co. Wkładamy go. Trzeba położyć to. Ten dzyndzelek na ten dzyndzelek. I te wszystkie śrubki są. Są. Tu sobie pokładałem wszystkie śruby, więc ta będzie szła raczej tutaj. I w ogóle tu jest taka głupia śrubka, że ona jest tam na dole, że tam, żeby palec wcisnąć, to to magnetyczny długopis, to obowiązkowy tutaj. No. Ja mam, proszę Państwa, tutaj taki niemagnetyczny, ale mam... O matko, dobra, ja wyłączę, bo statywu nie mam, bo nie. Bo muszę nowy sobie kupić, no. Więc skręcę śrubki i widzimy się po cięciu. Dobra, mamy wszystko powkręcone, jak widać. Się wszystko ładnie trzyma. Tu też tą głupią śrubkę jakąś wkręciłem. Więc bierzemy sobie to cudo i musimy to sobie opuścić. Jakby O matko, o! Żebym niczego nie połamał. Dobra, wszystko siedzi, wszystko siedzi, więc teraz sobie skręcamy. Tej śrubki tutaj nie ma po środku. Więc ja sobie to skręcę i widzimy się po następnym cięciu. Dobra, wszystkie śrubki wkręcone. Bierzemy sobie baterię. I ona chyba... Nie, tak chyba. O. Halo. Siedzi, siedzi. Obracamy go sobie. Tu w ogóle jest taki klips śmieszny, że trzeba go dać w prawo i dopiero wtedy można otworzyć. No ale co, wpinamy sobie okablowanie do laptopa. Mamy życie, włączył się od strzała, co jest trochę dziwne. No, włącza się, proszę bardzo. Okej, więc jak już jesteśmy na tym, ja sobie wepnę myszkę. O, weszło. Działa. Świetnie. Więc wchodzimy sobie w eksplorator plików i odpalamy tego, tego Tuxa. Odpalamy. Wszystkie ikonki się... Wow! Ale głośno. Dobrze, jeden gracz. To lagujące jest. No, niedobrze. Tu są opcje. Da się grafikę zniżyć. Dobra, jeden gracz. Jedziemy. Kim jedziemy? A to możemy wziąć tego śmiesznego ludzika. Wow, jestem nowicjuszem. Możemy wziąć czasówkę na przykład. Jakąś, o, na przykład ta mapa jest fajna. Ale pokaz slajdów to z dwa F P S najwyżej są. O matko. Masakra. No, stwierdziłem, że po prostu wyłączę tego Tuxa i... Bo nie ma sensu grać, bo to takie lagi. No, no ten laptop się nadaje raczej do, no, do rzeczy typu internet i odtwarzanie filmów. No więc co, to byłoby dzisiaj na tyle, no co tutaj dużo mówić. No stary laptop z Windowsem siedem, który no jest stary, jak to stary laptop. Dzisiaj byłoby tyle, dziękuję wam bardzo i żegnamy się z bohaterem odcinka. Widzimy się następnym razem. Pa, pa, cześć, cześć.